Cześć, z tej strony Lucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Samsung Galaxy Note dwadzieścia Ultra kontra Motorola G pięć G z plusem. W Motce mamy Snapdragona siedemset sześćdziesiąt pięć G, gigabajtów pamięci sześć, w przypadku Samsunga Exynos dziewięćset dziewięćdziesiąt gigabajtów pamięci dwanaście. Sprawdźmy, jak telefony działają. Porównajmy otwieranie aplikacji, pozostawanie w ramie. Przy okazji widzicie różnicę w jasności maksymalnej jednego i drugiego. No ale dobra, lecimy. Allegro, Samsung, AliExpress. No tu są reklamy jakieś, no to jest intrygująca trochę apka. No cóż, tak Samsung zrobił to szybciej, nawet z reklamą. Ceneo dla Samsunga, Galerię też dla Samsunga, H B O Go Samsung, następnie Ipla też Samsung i jak dojadę dla Samsunga, mapy. No, podobnie raczej player kropka p l też Samsung, O L X Samsung, pyszne kropka p l Samsung, Glovo. Czekamy, czekamy. Samsung, no niestety tutaj nie mam chwilowo w dostawie nic o tej porze. Sklepy Samsung, Spotify też Samsung, TapTalk Samsung, TripAdvisor również Samsung, tak czy nie? Tak. Twitter Samsung, oj, tutaj chyba nie dotknąłem, więc jeszcze raz zrobimy Twittera. Twitter Samsung, Uber też Samsung, Wykop dla Samsunga, YouTube podobnie. No, różnice nieduże. Sprawdźcie ceny porównania. Sprawdzamy RAM. No, oczywiście tutaj w Moto mamy sześć, a tu dwanaście giga, więc tu widać, że Motka już coś ubiła. Co widzicie, że nam się nie otwiera, no to widać, że nie jest w ramie. Na razie w Motorola tak to jest, że się uwala wszystko. No, na przykład Nokia osiem trzy, która ma podobne parametry, w sumie takie same jak Motka, fajniej to trzyma wszystko w ramie. W Samsungu jest, a w Motce dopiero O L X na przykład, tutaj pyszne.
Glovo się w obu ubiło. Sklepy jak widać. Spotify, no to już zaczęło w Motorola wszystko siedzieć tak jak powinno, czyli te po prostu początkowe rzeczy już się nie zmieściły, a reszta bardzo ładnie. YouTube w obu w ramie. No więc tutaj widać mniej więcej porównanie, chociaż mówię Nokia osiem trzy, która ma tyle samo ramu co i ten sam procesor co tutaj Motorola, trzymała wszystko w ramie. No. O, ta błędna animacja. Powiedziałbym oczo wiadomo co. No ale dobra, w sumie jest fajna. Jedziemy z grami. Asphalt dziewięć. Wyczyściłem oczywiście pamięć. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku gier. Czy tutaj jakieś większe różnice, mniejsze? No cóż, zobaczymy. Samsung. Motka chwilę potrzebowała. Dobra, następnie mamy Asphalt osiem. No oj, tutaj coś dociągnąć trzeba, to na razie odpuścimy. Temple Run dwa. Samsung. Subway Surfers. Też Samsung. No i tu znacząco, patrzcie, tutaj już długo idzie na motce to. Dead Trigger dwa. Też Samsung, no to motka trochę szybciej. Też. Następnie mamy Asphalt Extreme. Szybszy. Kolejny będzie Unkilled. No prawie że równo, minimalnie Samsung szybciej. I P U B G Mobile. Czekamy, czekamy. I czy tu motka coś działa? Czy nie, to zaraz się dowiecie. Który będzie szybszy?
Dziwnie to skaluje trochę, to czy się ucina tutaj tak. No teoretycznie chyba Samsung, to jakaś animacja leci, no dobra. Jak widać. Dobra, jeszcze zobaczmy szybko z ramem, jak to wygląda. Tu jesteśmy w ramie. Tu jesteśmy, te, ale to no, powrót strasznie dziwnie to anim, no. Tu jesteśmy w ramie, tutaj aha, coś tam ogarniała, to mniejsza o to. Tu jesteśmy w ramie w obu. Tu też. Tutaj też. Asphalt Extreme. Jak widać. Nienawidzę swipe'ować z tego z boczku. Dwa razy tutaj tak samo. I mamy ostatni P U B G Mobile. On taki powrót do tego irytujący. No tu jednak gry widać, że w motce spoko. Stykło sześć giga ramu, żeby podtrzymać je w ramie. Więc tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. No ten szybszy, ten troszeczkę wolniejszy, ale widzicie ceny, porównajcie. Czysta wydajność, no mniej więcej Exynos troszkę lepszy. No ale ten Snapdragon siedem sześć pięć G całkiem niezły, w szczególności, że jeszcze w Poco X trójce go teraz testuję, więc daje to radę. Dobra, odnośnie jednego i drugiego macie playlistę porównania, możecie zobaczyć je. Tam też zapraszam, oczywiście na dzwonki, subskrypcje, komentarz, ewentualnie wsparcie i cóż, tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!